Hej kochani, witam na moim kanale Nela Nela Polska. Dzisiaj jesteśmy w sklepie, aby kupić zeszyty i rzeczy potrzebne mi do szkoły.
Tak, może odkryj troszeczkę, yy, <laughs> o dokładnie nikogo nie ma tutaj między półkami, to troszeczkę będzie nas lepiej słychać. Cześć kochani, dzisiaj kupujemy zeszyty. Do czego potrzebujemy zeszyt pierwszy?
Do polskiego, matematyki i takich przedmiotów, które będą w czwartej klasie.
Dokładnie. Pytacie się, do której, ile Nela ma lat, do której klasy. Zdałyśmy do czwartej, zdałyśmy. <laughs> I kupujemy sobie już zeszyciki. Musisz chyba trochę głośniej mówić, bo strasznie głośno w tym sklepie. Słuchajcie, to co? Zaczynamy wybierać? Zaczynamy i teraz pytanie, czy chcemy od razu z napisem, czy może... Co my tu jeszcze, Nelusiu, mamy? Tu są bibułki, krepinki. O, tu też są różne z napisami. Czy jakieś takie zwykłe, standardowe? Zaraz obejrzymy, zobaczymy, co sobie wybierze Nela. Można kupić jakiś super drogi ekstra, albo tani, ale e, też wspaniały. Nela sobie wybiera, wybiera. Znajdziemy jakiś ładny, pasujący dla Neli. Słuchaj, tu są trzydzieści dwa w kratkę, na pewno potrzebowałyśmy. Tutaj są, co to jest? Szesnastki. Szesnastki to tylko na dzienniczek ucznia, no nie?
W domu jeszcze w tym miesiącu ozdobię sobie okładki w środku pierwszej strony, żeby wyglądało to o wiele ładniej. E, I
Słuchajcie, ja może dodam dwa słowa. Jestem dumna z mojej Neli, bo Nela w tym roku wybrała prostotę. Stwierdziła, że sama sobie przyozdobi okładki i wzięła takie piękne okładki, takie proste. Słuchaj, pokaż.
tak, mam dużo kolorów. E, ma, najpierw mamy pomarańczowy.
To jest do języka polskiego w jedną linię sześćdziesiąt kartek.
Dalej mamy różowy, cały taki yy, ciemnoróżowy, mega mi się podoba.
W krateczkę, trzydzieści dwie karteczki.
Tutaj zielony.
Taka fajna żarówa, zieleń. Ja mam taką kurtkę zimową, nie? W takim kolorze.
Tak.
trzydzieści dwie w krateczkę.
Yy, niebieska. Niebieski zeszyt.
trzydzieści dwie w krateczkę. Patrzcie, kolor Neli oczu, widzicie? <laughs> trzydzieści dwie w krateczkę.
E, fioletowy.
A nie, to jest sześćdziesiąt w jedną linię.
Tak, i w jedną linię też e, sześćdziesiąt.
Super. sześćdziesiąt. I jeszcze słuchajcie, no bo oczywiście blok techniczny. I słuchajcie, znalazłyśmy również blok zwykły rysunkowy, dokładnie w tym samym e, odcieniu, więc lecimy właśnie tymi kolorami. E, zobaczymy, jak Nela sobie przystroi, ale to pewnie... Oj, nie, chciałam złapać zeszyty, nie złapałam. E, słuchaj,
E, nie w tym odcinku, ale pokażemy Wam, jak przystrajam okładki i pierwsze strony zeszytów.
a później będzie pakowanko. Słuchajcie, co Nela sobie jeszcze kupiła?
E, to jest takie coś Że się wpina do kontaktu, tak?
Wzmacniacz internetu.
Wzmacniacz.
Słuchajcie, bo Nela w swoim pokoiku ma słaby internet ze względu na to, że w dużym pokoju stoi w salonie e, router, a między nami jest łazienka i te rury wszystkie e, zabierają sygnał, a dzięki temu będzie wszystko widać.
Ja nie wiem, jak się
Słuchajcie, kochani, to co? Życzymy wam miłych zakupów do szkoły.
Tak.
Żegnamy się z wami gorąco. Buziaczki, pa!